Że wymyśliłeś.
Patrz, mam. Pewnie. Pewnie, chodź tu.
Tak? Wymyśliłeś?
Chodź tu. Chodź tu. Patrz, widzisz?
Halo, halo.
Ej, jesteś?
Tak, jestem, jestem, wróciłem.
Patrz, widzisz te strzałki w górę pomarańczowe? Chodź tu.
Już idę? Widziałem strzałki w górę.
Szybko. Strzałki w górę pomarańczowe oznaczają, że mamy iść w górę. A w górę mamy iść kurna tak! No prawie.
Byłeś?
Czekaj, już wiem, jak trzeba to zrobić. No w górę mamy iść.
LOL.
Czy no? Trzeba dopracować. Potrzebujemy kilka portali. Eee, zrób mi coś takiego, o. Postaw mi później, wiesz.
A ty musisz to postawić.
Dobra. Nie, ty mi postaw. Aha, ja mogę. No tak. Z czekaj, jest, jest, jest dobrze. Jeszcze raz potrzebuję. Już wiem, o co chodzi. Jeszcze raz. Jest. Gotowe. Zapraszam. Uff, jesteśmy. Tutaj by się przydał żel. Także skocz jeszcze nam na dół. Na dół. A co to jest? Cube, ale by się przydał żel, właśnie. Eee, na dół. Idź. Po... Żel.
Gdzie ten żel by się przydał?
Mm, bo, o, no właśnie. Problem jest. Tu. Tak myślę.
Tu dać?
No. I na żel. No i żel. Tak, i teraz działa. Idealnie. Eee, idziemy z tym cubem. No i patrz, jesteśmy na wyjściu. Potrzebujemy też żel znowu. Mm, żel.
Żel, tak? Dobra.
Tu.
Gdzie?
Tu żel.
Tu?
I w drugim. Tam gdzie mój. Okej.
To czekaj, bo idę aktywować żel, tak?
Powinno działać.
Idę aktywować żel.
Tak, tak, tak. Zobaczymy, czy to o to chodzi.
Dało to coś?
Nie wiem. Jeszcze można tam dać żel.
Gdzie?
Tam.
Daj ty, daj ty żel ten, możesz?
Dobra.
Daj mi wejście.
O już.
Eee. No. A. To jump, może bez cube'a pierwsze. Jumpuj.
Gdzie tam?
No, jumpuj tam. Doskoczysz chyba. Co tam jest?
Lasery. Cube się przyda. Chcesz?
To jest zwykły cube, ale dobra.
Daj cube'a. Co to zmienia?
Nic nie zmienia, to jest zwykły cube.
Ale co, co wyłącza ten laser?
Eee, poka- y, no, te platformy podnosi do góry. Albo nie wiem, zobacz tam. Wy, wyjdź na zewnątrz.
Właśnie muszę się tam dostać jakoś.
Wyjdź na, na zewnątrz wyjdź, po prostu, albo zgiń. Whatever. Tak mi się wydaje.
No. Dawaj.
Dwójka na przykład, dwójka.
Podnosi się.
Podnosi się, no tak myślałem.
Czy musimy jeszcze jednego cube'a znaleźć, tak?
To którą podnosimy teraz?
Podnieś jedynkę.
Okej.
I zostaw.
Tylko nie można tak, bo one się zsuwają.
Ja się zsuwam, pokaż.
No zsuwają się, patrz. Puszczę go i się zsuwa.
To jest czasowe. Pójdź z samej góry. Musisz się stąd wydostać. Puszczasz z samej góry, wychodzisz stąd. Przez ze skosu z samej góry, o to mi chodzi. Tak, żeby się zsuwał powoli.
No, dam radę stąd wyjść.
I my w tym czasie musimy obydwaj dojść tam.
Ej, to nie jest możliwe, niewykonalne.
Jak nie?
Ej, Cube mi zniknął. Zginął.
<laughs> Dobra, da się to zrobić, normalnie.
No teraz ja nie mam jak... A mam jak wy wyjść. Dobra, muszę, myślałbym sobie tak. A, okej! Dobra, już rozumiem.
Daj mi jakoś tam wejście na górę, bo nie mam jak wejść.
Masz wejście. E, Cuba. Leć po Cuba.
Ja się go włączę.
Na przycisku.
Aha. No co teraz z nim jest?
Hm? Eee, trzeba ten. To. Eee, no.
Żel?
Żel, żel. Leć po Cuba. No i e, fail mój.
Czemu fail twój?
Bo spadłem. Zginąłem.
A to dopiero runda pierwsza. Mm, tak. Możesz mi portal dać?
No i gdzie jesteś?
No na dół.
Już idę, już idę, już idę.
Dzięki.
Ciup tam już jest, czekaj.
Dobra. Puszczę go i to lecisz pierwszy.
Ja lewa, ty... Nie, mu razem musimy.
A, dobra.
I chodź szybko. Ja lewa, ty prawa.
Okej. Okay. Nie działa.
Cube'a puściłeś?
Sprawdzę. A nie, nie puściłem jeszcze. Jaki skill? Ej! What the fuck? Włączyłem. Jest, działa! Nie, spadłem! Kurde! Pokaż, co się dzieje. Daj wizję. Co się stało?
Włączyliśmy.
Otwarte. Mmm, tędy.
Teraz idziemy po to, żeby aktywować ten. Ja tam idę.
To daje nam to, a to daje nam jumping gel. Jumping gel. Jumping gel mogę dać w które miejsce? No w sumie to nigdzie go nie mogę dać.
Tu.
A! Mm.
No jest problem.
Jaki?
Wieżyczki.
Trzeba będzie się ich pozbyć. Mamy wszystko teraz. Mamy też tego. Wszystko mamy.
Ja mamy wszystko.
Mamy, mamy wszystko. Mm. Jakby się tu ich pozbyć? O właśnie, coś... Chwilę, to ja się to puszczę. Nie, chociaż to nic nie da.
Ej!
Ja się to mam puścić.
A ty mi to puść.
No, bo czekaj, nie widzę. Okej, to jump.
Kurwa. Muszę jakoś do tego wskoczyć.
Spróbuj.
A później to. To jest coś z tym. Dobra. <laughs> To nie jest najbardziej zajebisty pomysł.
No tak, ale trzeba kombinować. Nie ma tu nic więcej?
Chwila, pewien pomysł mam. Eee, tak. Chyba mam. Tak. Chcę się tam dostać do tej komory, gdzie to się zaczyna wszystko. Tylko jakby to zrobić? Nie no, nie mogę, tak? Mm, jak? Nie można sygnału odwrócić, nie?
Nie. Chyba że przycisk?
Dobra.
Nie.
Nie.
Może to na coś da, jak ten, ja puszczę tu i tu.
Mm, czekaj, tu jest ten. O! W sumie? To jest jakaś technika, tylko trzeba się wieżyczek pozbyć. Teraz jak? Może jakoś żelem?
Jak? Żelem?
No, tak mi się wydaje, że żelem byłoby spoko. Dasz radę żel też przesłać?
Nie.
Mm, no, w sumie, ale może ja dam radę, czekaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie, zostaw. Man, jest i ja. Puszczaj to. Puszczaj. Puszczaj ten węzeł swój. Tą tubę, czekotubkę puszczaj. No i żel. Nice, będzie działać. Działa, działa. Dobra. I teraz to. I wieżyczki papa. Teraz. No, teraz, no!
Już, już, już. No. O.
Dobra, i będzie... Działa. Wszystkie.
Teraz no tak, co? O, o chuj chodzi?
Dobre. Dobre.
Mogę iść? Tak, jak mogę. Nie mogę iść.
No, chodź, idziemy. Wieżyczki zniszczone, to gramy.
Czy mogę iść za tobą?
Działamy. Pewnie. Mm. Hmm. Teraz tak, ten przycisk. On jest do... Znowu tego. Mm. Tutaj by się znowu coś przydało, tylko co tym razem? Co tym razem chodzi?
Już wiem o co. Po, o ten, no. I rzuć go tu. Tak, i co teraz?
No skoczyć trzeba do niego.
A. To doskocz. A ja, a co ze mną? Od tego się odbij. A.
Wiem.
No. Aha! Więc tak. Tylko pozostaje pytanie, co ze mną.
Źle mi to wygląda.
Mm, mhm, dobra. No spróbuj.
A źle.
No.
Dasz radę ty postawić ten? Mi ten, ten transmisyjny?
Tu. Czekaj, ja musiałbym zejść. A dam radę. I jest gotowy. No to ty jesteś, a jeszcze, jeszcze ja. To w sumie dobrze wygląda. Okej. Teraz co ze mną?
Czekaj, jestem w stanie ci to postawić jakoś. Czekaj chwilę. Mm.
Pewnie, że jesteś, musisz coś postawić. Ten transmisyjny. Tą tubę.
Tubę, tak?
Tubę by fajnie było.
O, da się, dobra. Yy, czyli...
Mm, dobra, teraz kąt. Fuck, tu się by przydał cube.
Go! Cube by się przydał, no, racja.
Dobra. Ale musimy to bez cube'a zrobić w dwójkę.
Dasz radę się tu odbić? Spróbuj.
W tą stronę.
No.
Fuck, nie wydaje mi się.
Czy to w ogóle jest jakieś przejście?
Chyba że mam, mam pewien pomysł.
Nie trzeba, ej!
No.
Chodź. Win, wygraliśmy, chodź.
Gdzie mam iść? Aha. Mogę sobie wyjść wejściem, nie?
Tak. I chodź, skaczemy tam.
Let me some czas.
Idziesz.
Daj mi troszkę czasu. Dobra, idę.
Daj mi troszkę czasu, sfejlował ścianę.
No to G G.
Piątka przed czasem.
Oh yeah. Masz taką chorągiewkę różową.
Dobra, no to go.
Masz chorągiewkę różową.
Something is wrong. This door should be opening.
Już nie masz. Hmm? GLaDOS?
Is that camera hooked into the lock?
Może E trzeba naciść.
Try something.
Nie.
You can't give up now.
No chyba nie.
Nie, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
What about that camera?
Patrzy się no.
The locking mechanism can tell you aren't humans.
Nie, nie, nie.
Coś scenkę chyba.
Na pewno nie o to chodzi.
This lock requires humans.
Tak, tak mi się wydaje.
We're so close, you can't fail now.
No.
Do something only a human would do. Blue.
No właśnie. Super.
Co się stało?
No, jak tak mówiłeś, scenka. Trzeba było troszkę poczekać.
No i mamy super zakończenie przygody te-, po testowych komorach.
O. Jej, tego czegoś!
Teraz przyjdzie egzamin główny, czyli wszystko naraz.
Ile to będzie trwać? Dwie godziny? Dwie godziny to trw- będzie trwać? Ten o, ostatni part?
Zobaczymy.
Piąty?
Zobaczymy, zobaczymy.
Boże.
Niezwykle ważna scena.
Tak fajnie zrobiona.
Bardzo fajnie.
You did it. You really did it.
Ludzie.
All your testing was worth it.
Co to jest?
Ludzie.
Just look at all those test subjects.
Do testów?
Ja pierdzielę.
O ja pierdolę!
All the testing. You saved science.
Wow! Wow! Matrix kurna! Ja pieprzę. LOL! LOL!
Enough celebrating. We have more work to do.
Yeah!
Let the science begin.
Wow.
No nice.
A więc to chyba byłoby na tyle w tym piątym parcie w ogóle.
Tak. Chapterze.
Chap chapter, że o tak.
Czekaj, mam jakieś smuty mi lecą w tle.
Wow. Patrz, zakończenie!
No tak.
Ej, to jest już końcówka.
Let's look at their files. Not a team player.
Nie, tak naprawdę to jest zakończenie, ale no przejdziemy sobie jeszcze ukryty dodatkowy poziom.
No tak.
Horrible people skills. Never listening.
Także jak się czujesz po przejściu Portala dwa K O P ze mną?
No fajnie. Ogólnie przechodzę mało gier, ale ta była fajnie zrobiona.
Never shares.
Nawet mogę sobie napisy obejrzeć, bo są fajne.
Always sleeping.
Fajny pomysł na zrobienie skanowa- skanowanie tych, tych ludziów.
Mhm.
Never on time.
Wow. Kurczę, ostatni rozdział, najgorszy rozdział.
Tak,
Inattentive
Tego jestem
zdecydowanie.
user.
pewien. Tego jestem
Awful
Ale nie mówię, ta gra w sumie nie
pewien.
attendance record.
jest taka trudna, tylko po prostu sobie sami utrudnialiśmy zadanie czasem.
Tak, tak, dokładnie. Chcieliśmy zrobić to w jakiś trudny, skillowy sposób, a to było takie łatwe.
Blabbermouth.
No właśnie.
Oh, hates Mondays.
Chociaż gdzie niegdzie... Gdzie niegdzie się nam udawało. Tak na przykład przy moim jednym skoku.
Incoherent.
<laughs> W sumie to dwóch.
Mm, insecure.
Patrz, ile ludzi musiało się natrudzić, żeby taka gierka powstała, nie?
No, naprawdę wiele. Ale Portal jest chyba główną grą Steama.
Procrastinator.
Z tego co mi wiadomo.
Cryptic.
Valve chciałeś powiedzieć.
Wa- no Valve, no dobra, nevermind.
I cię zmartwię i powiem nie.
I, I tak to jest ta sama firma. Bo C S, nie?
Chronically late.
Główną serią Valve jest Half-Life.
I tak to nikt nie gra.
No nie gra nikt Half-Life'a, stary.
<laughs>
Always sulking.
Half-Life jeden to gra, która na Metacriticu dostała dziewięćdziesiąt osiem. Cześć, to wiesz, ile to jest?
Nie.
Dwójka dostała podobnie. Bardzo dużo.
Martyr.
Zrób let's playa z Half-Life'a jeden.
Moody.
Kiedyś próbowałem grać w Half-Life'a, to mi się
Fears intimacy.
I intro ci się znudziło, to takie jechanie tym
znudziło. Tak, dokładnie.
Fears
wagonikiem na
Dokładnie.
conflict.
początku przez pół godziny.
Dokładnie. Pomyślałem, że to jest jakaś głupia gra i w ogóle to odinstalowałem to.
Anxious.
Nie rozumiałeś wiele. Fajna gra. Valve robi dobre gry.
No prawda, prawda.
Aggressive. I like that. Timid.
Bojaźliwy.
Timid.
Feeds off the misery of others.
Kiedy to się kończy?
No jak wszystkich ziomków przejedzie, nie? Szukam jakiegoś Polaka. Albo polskiego nazwiska.
Lacks confidence.
Okej.
Kyle, Kyle, Lars.
Underestimate scope of work.
Kyle, o.
They all do.
Cambridge.
Moves lips while reading.
Marcax. <laughs> Ja pierniczę.
Can't read. Lacks empathy. Cheater. Steals lunch from staff fridge.
Aristow, takie rosyjskie.
Aha.
Jest, Mike
Bła,
Perfectionist.
Blaszczak.
jest.
What's wrong with that?
Mike. Blaszczak. Lol.
Alarmist.
Oliwier, a to jest w sumie takie Patryk, nie, Paul, nie. To chyba idzie imionami.
Arsonist.
Pewnie jakiś Wojciech będzie na końcu.
<laughs> Możliwe. <laughs>
Takes long lunches.
Ale już się zbliżamy do końcówki, powoli.
Tak, Walker.
Ignores task at hand.
<laughs> Może pozdrowimy wszystkich widzów, skoro kończymy
Scott. Na razie mamy S.
Won't for long.
Potem będzie jakieś Tomasy pewnie będą, albo coś.
taki główny rozdział. <laughs> Tomasy.
Nie, Ted, Ted, musi być jakiś
Avoids
Wtedy.
Tomas, nie wierzę.
responsibility.
T M.
Musi być Tomas.
Tomas, come on, Tomas. Torsten, Tim, Tobin.
Nie ma Tomasów!
Never completes work.
Tom, Tomas, Tom, Torsten, Tristan.
<laughs> Tristan. Nie ma Tomasów.
Witali, stary. Ruski.
No.
Well, enough about that first person's file.
Zachary.
Jej, Zachary, gdzie tu masz Wojciecha?
Let's look at some others.
Jest William.
<laughs> Zachary.
Zachary. Ptak! Voices, oje. Dobra, to może z tego miejsca pozdrowię wszystkich widzów za to, że oglądali tą serię i będzie jeszcze więcej odcinków. Na pewno będzie jeszcze więcej.
Oczywiście, bo jest coś takiego jak Sim Workshop, gdzie ludzie umieszczają swoje mapy. Pewnie nieraz dużo trudniejsze niż te, które są w podstawce. Także no, wszystko przed nami. Wystarczy tylko chłodny umysł i można to przejść. Polecam wszystkim tą grę ogólnie.
Portal dwa The best.
Bardzo fajna. Single też jest świetny.
Warto grać.
I czekam na trójeczkę. Alien Worldy, A T, Del, Falcon, Norwest, więc Havok.
Taka reklamóweczka.
Havok to są chyba... Sam Grey chyba, nie Sasha Grey miał być.
<laughs> No.
NASA. Aha, NASA, Photo Credit over.
I końcóweczka. Także cześć, na razie i pa.
Dziękujemy.
Thank you.